Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj z racji niedawnej premiery długo wyczekiwanego albumu Vultures postanowiłem zrobić ranking płyt Kanye Westa od najgorszej do najlepszej. Z czego przy każdej z nich podam po trzy najlepsze piosenki według mnie z tego albumu. Oczywiście zaznaczam, że jest to tylko moja opinia i Kanye West ma masę fenomenalnych projektów, więc w niektórych momentach robienie tego rankingu nie było łatwe. A ja zapraszam do oglądania. Na 13., czyli ostatnim miejscu mamy płytę Jesus is King, która tak naprawdę jest już w miarę dobra. Ye wykazuje się tutaj wiele razy swoim geniuszem. Możemy znaleźć na niej ciekawe i kreatywne momenty łączenia hip-hopu z gospelem i często brzmi to naprawdę fajnie. Kanye West też udowadnia, jak ważna jest dla niego wiara i od początku kariery aż do teraz śpiewa o Bogu i jest mu za wszystko wdzięczny. Jesus is King jednak tekstowo nie jest na najwyższym poziomie, a przynajmniej nie dorasta nim do wydanych przez jego wcześniej projektów. Możemy też znaleźć na niej jedne z gorszych momentów w jego karierze oraz według mnie najgorsze intro spośród jego projektów i momentami też może ona znudzić trochę słuchacza. Najlepsze piosenki na płycie według mnie to Follow God, Use This Gospel oraz God Is. Watch the Throne, czyli kolaboracyjny album wraz z Jay-Z. Płyta, mimo tego, że jest naprawdę przyzwoita, to była jednak lekkim rozczarowaniem w momencie wydawania jej. A to ze względu na to, że Kanye i Jay-Z w tamtym momencie byli najpopularniejszymi i najlepszymi raperami w grze. I projekt ten miał potencjał na jeden z lepszych albumów w gatunku hip-hop. Ostatecznie okazał się być zwyczajnym projektem, lecz mimo wszystko był dużym sukcesem komercyjnym i do dzisiaj niektóre piosenki z niego są najpopularniejszymi u obu panów. Płyta też jest mniej konsystencyjna od innych od Kanye Westa, posiada bardzo dobre, najlepsze momenty, jak i bardzo słabe te najgorsze. Sam album w przeciwieństwie do większości jego albumów nie odkrywa nic nowego, a najlepsze piosenki na nim według mnie to No Church in the Wild, Otis i Murder to Excellence. Album, o którym wypowiadałem się już dużo w ostatnim filmiku. Kolejny, który swoje najlepsze momenty ma naprawdę dobre, natomiast te najgorsze bywają naprawdę fatalne. Cieszy mnie jednak, że Kanye mimo posiadania tylu krążków w swojej dyskografii potrafi ciągle zaprezentować styl, w którym jeszcze go nie słyszeliśmy, mimo że nie odkrył na nim co prawda nic specjalnie nowego. Momentami album ma problemy z miksem i mam nadzieję, że zostanie to w niedalekiej przyszłości naprawione, bo jak dobrze wiemy, albumy Kanye Westa często są jeszcze edytowane jakiś czas po swojej premierze. Tekstowo ten album również jest jednym ze słabszych w jego karierze i pada tutaj dużo słabych bądź po prostu głupich wersów. Najlepsze piosenki według mnie to niewątpliwie Problematic, Do It i Burn. Donda to również bardzo jakościowy projekt od Kanye Westa i posiada jedne z lepszych piosenek w jego karierze. Przykładowo Come to Life i Life of the Party uważam jako top 10 Kanye Westa. Jedyny problem, jaki posiada ten album, to jego długość, ponieważ posiada aż półtorej godziny, nie licząc tych wszystkich part 2, i gdyby skrócić go do 50 minut tych najlepszych piosenek z projektu, to byłby to jeden z lepszych w jego karierze. Mimo wszystko posiada on wiele fenomenalnych pomysłów, bardzo dobrze zrealizowanych przez Ye. Najlepsze piosenki stąd według mnie, tak jak już wspominałem, jest to Come to Life, Life of the Party oraz Off the Grid.
Moim zdaniem najbardziej niedoceniony projekt od Kanye, który mimo trwania zaledwie 23 minuty wnosi masę jakościowej, różnorodnej i kreatywnej muzyki. Jest to chyba najbardziej osobista płyta od Kanye Westa, w której otwiera się przed nami i mówi o swojej chorobie, jaką jest dwubiegunowość, oraz stara się nam przekazać, jak osoba z nią się czuje. Płyta jest świetna tekstowo, ma masę dobrych wersów czy żartobliwych porównań, muzycznie też jest świetna i nie posiada żadnych słabych piosenek. Najlepsze piosenki stąd to oczywiście Ghost Town, Yikes oraz Violent Crimes. Tą płytę bardzo chętnie dałbym o wiele wyżej, ale zważając na to, ile fenomenalnych projektów posiada Kanye West, no niestety nie mogłem. Jeden z bardziej wpływowych albumów XXI wieku i całkowicie zmienił brzmienie sceny hip-hopowej i nie tylko. Jedni z najpopularniejszych artystów ostatniej dekady, tacy jak Juice WRLD czy Lil Uzi Vert, wypowiadało się, że ta płyta zainspirowała ich do tworzenia muzyki. To ona wypromowała autotune i połączenie słynnych 808 ze smutnym brzmieniem, które były spowodowane zresztą dużą tragedią w życiu Kanye Westa, czyli śmiercią jego matki. Z perspektywy czasu ta płyta może nie brzmieć już tak unikatowo oraz eksperymentalnie, jak brzmiała podczas swojej premiery, ale to tylko świadczy o tym, jak dzięki Kanye Westowi takie brzmienie stało się bardzo popularne. Najlepsze piosenki stąd według mnie to Streetlights, Welcome to the Heartbreak oraz Coldest Winter. Kids See Ghosts, czyli fenomenalna płyta stworzona w kolaboracji z Kid Cudim i miała być takim znakiem pogodzenia się ich i powrotu do przyjaźni po długiej kłótni. Album prezentuje nam dużo kreatywnych, eksperymentalnych dźwięków oraz jedną z lepszych produkcji, jaką chyba kiedykolwiek słyszałem. Jest on też dosyć krótki, ponieważ trwa dokładnie 23 minuty, mimo że podczas słuchania go zawsze mi mało i chciałbym usłyszeć jeszcze trochę muzyki w tym stylu od obu tych panów. Ale no, muszę nacieszyć się tylko tym, co dostaliśmy. Najlepsze piosenki stąd według mnie to Feel the Love, Fourth Dimension oraz Reborn. To będzie pewnie dosyć kontrowersyjny wybór, gdyż zapewne wielu fanów Kanye Westa posiada tą płytę na pierwszym miejscu albo chociaż w swoim top 3. I mimo że uważam tą płytę za fenomenalną, to u mnie aż tak wysoko się nie znalazła, a to ze względu oczywiście na genialną dyskografię tego artysty. Płyta ta była o wiele bardziej popowa i elektroniczna niż jej poprzednicy z 2004 oraz 2005 roku i tym Kanye pokazał oraz zapowiedział światu, że potrafi się odnaleźć i tworzyć muzykę w wielu gatunkach oraz rodzajach. Bity na tej płycie głównie opierają się na samplach i jest to wykonane fenomenalnie. Zresztą możemy tu usłyszeć jedne z bardziej tych legendarnych od Kanye, między innymi takie jak My Song w piosence I Wonder lub Harder, Better, Faster, Stronger w piosence Stronger. Album oczywiście, jak większość tutaj wymienionych, był bardzo przełomowy i posiadał bardzo duży wpływ na to, jak później brzmiała muzyka. Najlepsze piosenki Can't Tell Me Nothing, Homecoming oraz I Wonder. Drugi studyjny album od Ye, w którym może nie wynalazł nic nowego, czego nie odkryłby podczas premiery swojego pierwszego albumu, aczkolwiek jest to zwyczajnie fenomenalny projekt, który pokazał, że Kanye West nie jest tylko artystą jednej płyty, a zostanie z nami jeszcze na trochę. Jak się okazało później, to co najmniej na następne 20 lat. Płyta jest jedną z niego lepszych, jeżeli chodzi o tekst. Możemy usłyszeć tu wiele smutniejszych i osobistych piosenek. Posiada tutaj masę niesamowitych sampli, tym razem bardziej z muzyki soul, a najlepsze piosenki według mnie to oczywiście Hey Mama, Roses oraz Diamonds from Sierra Leone.
Najbardziej eksperymentalny krążek od Kanye i chyba najbardziej dzielący jego fanów na pół, gdyż oni albo totalnie go kochają, albo go nie lubią. Ja należę jednak do tej pierwszej grupy i uważam go za fenomenalny projekt. A to ze względu nie tylko na swoje genialne brzmienie, ale bariery, jakie przełamał Kanye West, wydając go. Ponieważ mimo tego, że eksperymentalna muzyka hip-hopowa istniała już wcześniej i m.in. Death Grips robiło to już 2 lata wcześniej, to Kanye West potrafił tak balansować tam między ciężkimi dźwiękami a chwytliwymi, że pomimo swojej odmienności ten album i tak był szalenie popularny. Możemy usłyszeć na niej dużo charakterystycznych dla Mike'a Dane'a fenomenalnych outr. Najlepsze piosenki według mnie tutaj to New Slaves, Bound To oraz Guilt Trip. Ogólnie w tym momencie chciałem przeprosić trochę za fokus na tym filmie, ponieważ kamera wybierała często zamiast mojej twarzy twarz tego oto tutaj człowieka, więc nie wiem dlaczego i mam nadzieję, że nie będzie to jakoś przeszkadzać w oglądaniu tego filmu. Podium otwiera nam The Life of Pablo, czyli chyba moja ulubiona płyta od Kanye, na której możemy poznać go w pełnej okazałości. Na samym albumie staje on przed wyborem między imprezowym, beztroskim, wyniszczającym trybem życia celebryty i gwiazdy, a spokojnym życiem, gdzie na pierwszym miejscu stawia rodzinę. Pomijając fakt, że premiera płyty była przesunięta prawie o 2 lata, to nawet po niej Kanye West jeszcze przez długi czas edytował jej zawartość. Co na pewno według mnie wyszło jej na plus, ponieważ poprawił tam mix oraz dodał fenomenalną piosenkę Saint Pablo. Album posiada jedne z lepszych piosenek od Kanye Westa w całej jego karierze oraz jest jedną z jego najpopularniejszych, co tylko pokazuje, że osiągnęła ona sukces na każdej płaszczyźnie. Najlepsze piosenki tutaj według mnie to oczywiście Saint Pablo, No More Parties in LA oraz Famous. Debiutowy album Kanye Westa, z którym miał niemałe problemy ze znalezieniem wytwórni, która go wyda. A to ze względu na to, że wszystkie wytwórnie muzyczne nie wyobrażały sobie tego, jak producent z Chicago miałby osiągnąć sukces jako raper. Ostatecznie udało mu się to zrobić, a album oprócz zajęcia pierwszego miejsca na liście Billboard Hot 100 dostał 10 nominacji do nagrody Grammy, z czego w dwóch kategoriach został laureatem. I jeżeli chodzi o sukces tej płyty, to te liczby chyba mówią same za siebie. Tekstowo jest to chyba najlepsza jego płyta. Posiada również wiele wspaniałych sampli oraz jego najlepszych piosenek. Jest to idealny album debiutowy, który perfekcyjnie przedstawia nam postać Kanye Westa. Od jego sytuacji życiowej po jego poczucie humoru i zabawne, acz kreatywne wersy. The College Dropout było mocnym odświeżeniem od muzyki z początku lat 2000 oraz był bardzo wpływowy na to, jak przez najbliższy czas brzmiał hip-hop. Najlepsze piosenki tutaj moim zdaniem to Jesus Walks, Through the Wire oraz Spaceship. I przechodzimy w końcu do miejsca pierwszego. Pod koniec lat 2000 w życiu Kanye Westa pojawiło się bardzo dużo ciężkich momentów, takich jak śmierć jego mamy, zerwanie zaręczyn oraz odwrócenie się ludzi oraz mediów od jego osoby przez sytuację na VMA Awards. I kiedy wydawało się, że kariera Kanye Westa idzie już ku końcowi, on w 2010 roku wydaje jeden z najlepszych albumów w historii muzyki. Dopracowany na ostatni guzik od pierwszej do ostatniej sekundy, nie posiadający żadnego słabego momentu projekt, był powrotem do gry Kanye Westa tak dużym, że chyba żaden inny artysta takiego nie posiadał. Fenomenalna produkcja, teksty, jedne z lepszych Piosenek XXI wieku. I tak szczerze mówiąc, zalety tej płyty można wymieniać godzinami. A najlepsze piosenki na tej płycie to moim zdaniem na pewno Runaway, Power i Gorgeous. I chciałem tylko powiedzieć, że oprócz My Beautiful Dark Twisted Fantasy mam jeszcze parę winylów od Kanye Westa, takich jak Kids See Ghosts, Yeah, AOS and Heartbreak oraz The College Dropout. A więc kończąc już to chwalenie się płytami, ja już chciałbym się z wami pożegnać i zachęcić was do dzielenia się w komentarzach, jakie są wasze ulubione płyty Kanye. Ja już się z wami żegnam i cześć!